Cześć! W tej lekcji zajmiemy się instalacją oprogramowania WinCC Runtime Professional, czyli oprogramowania niezbędnego do uruchamiania wizualizacji SCADA z pakietu WinCC Professional w T I A Portal. Rozpoczynamy standardowo od zamontowania wirtualnego napędu i uruchomienia instalatora. Podobnie jak w przypadku WinCC Unified, instalator dla SCADY w T I A Portal jest także instalowany osobno. Czekamy na załadowanie instalatora. W pierwszym kroku wybieramy język instalacji, pozostawiamy język angielski i wybieramy przycisk Next. Kontynuujemy i teraz określamy, jakie pakiety chcemy zainstalować. Samo WinCC Runtime Professional owszem, dorzucamy do tego pakiet do aktywacji symulacji. Są tutaj także opcjonalne pakiety WinCC, takie jak Web Navigator, WebUX czy, y, WinCC Data Monitor. Razem z, ze SCADą w T I A Portal instaluje się Microsoft S Q L Server. Jest to usługa bazodanowa niezbędna do pracy WinCC. Mogliśmy także opcjonalnie wybrać sobie takie narzędzie jak S S M S, które służy do zarządzania bazami danych. Po akceptacji niezbędnych zgód rozpoczynamy proces instalacji, na którego koniec będziemy musieli jeszcze pon-, ponownie zrestartować komputer. Ostatni krok to restart komputera. Widzimy, że na pulpicie pojawiła się ikona nowego pakietu oprogramowania WinCC Runtime Start. To wszystko w tej części i zapraszam do kolejnych.